Cześć, witajcie moi kochani, Sława.
Witajcie, Słowianie.
Dzisiaj jest ze mną mój młodszy syn, e, młodszy dzik. Piszecie bardzo często w komentarzach, że za mało wrzucam filmów, że nie pokazuję, co się dzieje w osadzie, że chcielibyście więcej e, widzieć rzeczy, które się u nas dzieją. Ja niestety jestem pochłonięty tutaj pracą, tym wszystkim, co tutaj się dzieje, zbyt dużo logistycznie jest wszystkiego do załatwiania, ale e, moje chłopaki, e, tutaj młodszy syn zaoferował swoją pomoc, powiedział, że będzie mógł wziąć i przy filmach teraz pomagać, wrzucać niektóre rzeczy, także będziecie teraz na kanale mieli tego dużo więcej. Młody będzie e, mi pomagał, także myślę, że staniemy na wysokości zadania.
Tak.
Jak sami wiecie, e, mamy dużo wiedzy, którą możemy się z wami podzielić i też chcemy to robić, e, także tą wiedzę, którą czerpaliśmy długimi, długimi latami, e, praktyczną, nie tylko e, od Adolfa czy innych wielkich prepersów tego świata, ale też z naszej praktyki, bo wiele rzeczy nie ma po prostu w internecie, a nam wychodzą w praniu. Teraz, jak sami wiecie, organizujemy grody w całej Polsce. Tam też dużo jest przeróżnych przeciwności losu. To wszystko będziemy chcieli Wam pokazywać. To, co możemy, nie może nie wszystko, bo wiele rzeczy też nie będziemy upubliczniać. Można też dla tych, co chcieliby nam pomóc przy budowie, cały czas do nas przyjechać. Są miejsca na wolontariat, zapraszamy na tydzień czasu. Można tutaj do osady głównej przyjechać do nas, pomagać nam przy budowie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda od środka.
Także my tutaj będziemy się starać, ale potrzebujemy też dużego wsparcia, zaangażowania. O.
Waszego, no jakbyście mieli czas, chcieli przyjechać, pomóc budować Królestwo Wolnych Słowian, to zapraszamy, miejsca noclegowe są. Jest świetlica, ping-pong, mamy karaoke, jest już sporo ludzi tutaj mieszka, także jakbyście chcieli przyjechać do nas na taki urlop, nawet w, aktywnie sobie popracować, to zapraszamy do nas. No i co? To krótka taka e, informacja. E, I co? Bierzemy się do roboty.
No to niedługo widzimy się w następnych moich filmach. Trzymajcie się.
I do zobaczenia.